Czego on ten skur... tu się dzisiaj przegrał?
Patryk, proszę cię, ale ja ci nic nie zrobiłem, błagam cię.
Można w niego dmuchnąć?
A, okej, czyli za...
Ty ten idioto robisz, ty kurwa upośledzony czy co?
Ej, ale się trzyma, tak boli. Ała, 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 o kurwa.
Niech się wbije, będzie się mocniej
Ała, no wbija się kurwa, ała.
O, spadł mi na jaja, ty. To.
Ej, niech też mi spadł.
A miał pan kiedyś takie zwierzę u siebie, że sam się pan go bał?
No skolopendry.
Żona!
Tak?
No ja miałem takie z Indonezji po kilkanaście, z 20 centymetrów. Jak wbiła mi w kły w palce, to...
To tak jakby pana kuta urządlił.
Ale jaki to był ból?
Wiesz co, to jest mniej więcej tak, jakbyś sobie wbił pod paznokcie rozżarzony pręt. Tak. I jeszcze ktoś tym pręcikiem ci tak...
A mogę mieć do pana pytanie? My mieliśmy taki odcinek, że miał nas ten bullet ant, ta taka mrówka najbardziej...
Nabojowa.
To największy ból ma w swoim jadzie, czy to faktycznie tak boli?
No z tymi mrówkami nie miałem do czynienia, ale największy taki ból, no to była to, co mnie ugryzło.